Moi drodzy, e, Ela Gawin założyła zbiórkę na pomagam kropka p l i zapytałem, czy ktoś ma screeny. Oczywiście te screeny się pojawiły i będę wam je czytał. Ok. Na Discordowe głosówki live'y. Zbieram pieniądze na produkcję rozmów. Zbieram pieniądze na produkcję rozmów głosowych na moim serwerze Discorda, podiów i na moje live'y na kanale YouTube. Drodzy widzowie, czytelnicy i internetowi, nie mów, że trolle. Obserwatorzy. Jestem krakowską, drodzy, a, jestem krakowską blogerką, youtuberką, influencerką i przed... Influencerką? Wszyscy? Okej, przedsiębiorcą. Spolszczyła. Ogląda mnie i obserwuje ponad pięćset osób w Pol-, pięćset tysięcy osób w Polsce i na świecie. Ona zawsze mówi, że, pię-, że pół miliona, nie? Jakoś tak mi się wydaje, że, że chyba tak. Od dwudziestu lat pracuję jako fotograf, filmowiec, specjalista spraw reklamy. Dziennikarz, pisze różnego rodzaju teksty, tak, o hejterach, o alkoholu, o hejterach, alkoholu, o hejterach. E, jestem też blogerką i youtuberką. Ponad trzydzieści lat pozowałem zawodowo do zdjęć. Tu jest ten, tu jest zawodowo. Ale to akurat prawda. Myślę, że przez trzydzieści lat, e, była ona zawodem, e, jeśli pozowała faktycznie komukolwiek do zdjęć. Niestety praca youtubera jest trudna i kosztowna, zwłaszcza jeśli ktoś taki jak ja zmaga się z internetowym hejtem. Pracuję od dwudziestu pięciu lat, ale ciągle dopłacam do mojej firmy. To może właśnie, moi drodzy, kiedy jest taki moment, e, w życiu człowieka, który właśnie zajmuje się jakimiś rzeczami, że myśli sobie i ile musi lat minąć, żeby powiedzieć sobie, kurde, może to nie dla mnie. Może to nie jest ta droga, którą, którą należy iść. Ile lat musi minąć? Bo ja myślę, że po dwudziestu pięciu latach, jak coś ci nie wychodzi, to może zmienić tą pracę, że, że bardziej hobby, żeby to było. Tak mi się wy-, no nie wiem, no. Jedna Gawina, czyli dwadzieścia pięć lat. Ehm, proszę o wsparcie mojej pracy youtuberskiej, blogerskiej, jeżeli chcecie, żebym regularnie robiła cotygodniowo podia na swoim, na moim serwerze Discorda. Polonistka. Rozmowy głosowe na innych kanałach głosowych i live na moim kanale YouTube. Bardzo proszę o darowiznę na przygotowania, koszty i produkcję moich występów na żywo. No tak, no. Alkohol, kebab. Tak, spadł. Tej, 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 tej strony już nie ma, dlatego właśnie czytam screeny. O mnie. W dziewięćdziesiątym piątym roku skończyłam polonistykę i filmoznawstwo na Uniwersytecie Jagiellońskim. W dziewięćdziesiątym dziewiątym założyłam własną firmę. Patrz, dziewięćdziesiąty piąty rok. Ona skończyła studia i ja się wtedy urodziłem. To jest znak, moi drodzy. dwa tysiące dwudziesty profil na Instagramie, Twitterze i TikToku. Zajebiście. Tematy moich produkcji fotograficzno-filmowych. Robię zdjęcia, fotoreportaże i filmy na ciekawe tematy społeczne. Pis, yy, yy, hejterzy, <laughs> alkohol. E, obyczaje polityczne i kulturalne. To z tymi kulturalnymi to bym polemizował, ponieważ o kulturze wiesz raczej bardzo mało. W moich materiałach promuję wartości patriotyczne polskie i polską kulturę. Przedstawiam problemy różnych ludzi mieszkających w Polsce, interesuję też się też psychologią, <clears throat> socjologią, podróżami i innymi tematami. Czyli psychologia jest taka, że jak ktoś się wyzwie, to ma problemy psychiczne.
A ona nie ma? Tworzę reality show. O, proszę bardzo. Jak, jak Gawin Show. I co by tam było? Gra w ciemno. Alkochińczyk może, w ten sposób bardziej. Jako blogerka i tuberka chętnie piszę i opowiadam o sobie. To dlatego jestem znana, lubiana, kochana i hejtowana. Mhm. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą ze mną albo chcielibyście wesprzeć moją firmę <clears throat> przysłowiową złotówką, będzie... O Jezu, i ta córka, nie? Od urodzenia mieszkam w wielomieszkaniowym bloku. Moim marzeniem jest mieć własny dom w górach z ogrodem, drzewami i kwiatami. Chciałbym, aby móc wybiegać do ogrodu w piżamie, chodzić boso po trawie, oglądać niebo. Robiłabym różne party i zapraszała znajomych. Przecież ty znajomych nie masz. Przy domu zrobiłabym swoją pracownię, a w podziemiach studio fotograficzne. I zdjęcie córki, nie? I o córce nic. Zajebiste. Ciekawe, czy jakby sumować roboczo godziny Elki, to by wyszły chociaż dwa dni przez te dwadzieścia pięć lat, to jest ciekawe. Moje poglądy polityczne. O, bardzo dobrze, jest podpunkt szósty. Mam prawicowe, propolskie przekonania polityczne. Jestem wyborcą partii PiS, ale szanuję osoby o innych poglądach politycznych. To jest ciekawe. Za każdym razem, jak włączamy jakiś, czytamy jakiś wpis Eli Gawin, to dowiadujemy się o niej czegoś, czegoś ciekawego. Mam znajomych i współpracowników o różnych przekonaniach politycznych, światopoglądzie, wyznaniu, rasie czy orientacji seksualnej. Proszę bardzo. Uważam, że ludzie w Polsce nie powinni... Uważam, że ludzi w Polsce nie powinny dzielić inne poglądy i inny sposób myślenia, bo jesteśmy wszyscy Polakami. To samo dotyczy świata. Wszyscy jesteśmy równouprawnymi mieszkania, mieszkańcami Ziemi i obywatelami kosmosu. Tutaj widzę, że chyba pomagał jej w pisaniu. Eee, tutaj chyba pomagał jej w pisaniu mąż Andrzej Knaga. Zebrane, aha, dziękuję. dwieście pięćdziesiąt sześć, kurwa, faktycznie ktoś się wpłaca pieniądze, nie? pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia, sto złotych. W pale nie mieści, nie? No. Eee, I long story short, moi drodzy, podsumowanie tej cudownej zbiórki jest takie, że, że ta zbiórka spadła z rowerka. Eee, słuchajcie, jest jeszcze sytuacja taka, e, tak a propos zbiórek i tak dalej, że ja codziennie otrzymuję, codziennie, autentycznie z ręką na sercu, codziennie otrzymuję, śre-, nawet nie średnio, tylko codziennie otrzymuję minimum dwie prośby o udostępnienie zbiórki. Eee, I tutaj oczywiście jest y, pani Sylwia, jeśli dobrze pamiętam. Jest pani Sylwia tutaj. Muszę się upewnić. Pani Sylwia jest tutaj. I z panią Sylwią oczywiście, oczywiście jestem dogadany, ja absolutnie nie mówię o niej, ani do niej. Natomiast wiele dostaję takich zbiórek, że komuś dom spłonął, że potrzebna operacja, że no nie wiem, że dzieją się jakieś przykre rzeczy i ja mam z tym problem, ponieważ jak jedno udostępnię, to później ktoś będzie pisał, dlaczego nie udostępniłem, albo czy to jest ważniejsze niż moja sprawa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ostatnio dostałem dwie, info, dwie, dwie wiadomości, bo wiecie, że dzieją się faktycznie jakieś, e, dzieją się faktycznie jakieś poważne rzeczy.
Takie, takie naprawdę straszne rzeczy, że ludzie potrzebują faktycznie pieniędzy na to, żeby odbudować chałupę, bo nie mają gdzie mieszkać, albo że ktoś potrzebuje pilnej operacji. Okej, ja jak, jak najbardziej rozumiem. E, są, są takie momenty, że faktycznie pomagam, nie? Znaczy pomagam, no udostępniam. To jest, nazwijmy to pomocą, ale, ale, ale to jest tylko udostępnienie. Natomiast e, ostatnio dostałem dwie wiadomości. Pierwsza to taka, czy mógłbym się dorzucić do wakacji, bo gościu jedzie na wakacje i czy mógłbym, czy mógłbym mu się dorzucić, bo, bo jestem youtuberem. I drugi raz, y, kilka miesięcy temu gościu mi napisał, że chciałby iPhone'a, bo mama mu nie, nie daje pieniędzy i on chodzi do szkoły i potrzebuje iPhone'a. I po tych kilku miesiącach i po tych kilku miesiącach się do mnie odezwał, żeby przypomnieć, czy ten, czy się namyśliłem i czy ten, i czy, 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 czy ten, czy, czy, czy kupię tego iPhone'a. Więc y, zbiórka Elgawin nie jest aż taka głupia, moi drodzy, y, jakby się mogło wydawać. Hej Mati, weź mi kup nową kartę graficzną, co potrzebuję do grania, a mama mi nie chce kupić. Nie no, mordzia. Normal, daj iPhone'a. Zatrzymaj te zbiórki na wszelki wypadek, jakbyś y, miał być cancelled. Skancelowany. Yy, nie, no raczej nie będę. Chociaż wiesz, licho nie śpi.